Dzień dobry Państwu, witam Panie, witam Panów. Dzisiaj przy okazji Trzech Króli, <laughs> żartuję, chciałbym Państwu powiedzieć kilka słów na temat mojej, że tak powiem, mojej afiliacji, jak chodzi o, powiedzmy, scenę polityczną. Większość Państwa doskonale wie, że jestem człowiekiem prawicy, że jestem człowiekiem konserwatywnym i wszędzie, gdzie jest jakaś prawica, to staram się ją popierać. Tam, gdzie ta prawica ma rację, ale generalnie staję w jej obronie i, że tak powiem, próbuję promować te wartości prawicowe, a nie lewackie, lewicowe. Nawet w samym słowie, powiedzmy, coś załatwić na lewo, czyli ukraść coś innego. Widzą Państwo, to nawet genealogia tego, tego słowa to mówi, powiedzmy, człowiek prawy, uczciwy. Lewak to jest złodziej, oszust i inne sprawy. Także wszystko, co jest związane z lewactwem, z komunizmem, jest mi dalekie i brzydzę się tego. Brzydzę się tym. Proszę Państwa, dlatego ten film nagrywam z tego powodu, że chciałbym Państwu powiedzieć, zresztą sami wiecie, bo jest tam u mnie wisi mega hat, czyli czapka mag, mag, MAGA hat, czapka wylansowana przez Donalda Trumpa, bo Donald Trump w ogromnym procencie, może tam w dziewięćdziesięciu, wielu, dziewięćdziesięciu paru procentach, według mnie jest człowiekiem prawicowym. Dlatego jest mi osobą bliską. Jedyny minus, który ja mam w stosunku do niego, to jest to, że jest w jakiś sposób szantażowany albo uzależniony, albo ubezwłasnowolniony w jakiś sposób przez ośrodki rzymiańskie, przed którymi skacze z gałęzi na gałąź. Natomiast w pozostałych sprawach jest to człowiek prawicowy, dlatego, jak Państwo zauważyli, popieram jego w stu procentach. Nazywając go nawet tak grzecznie, powiedzmy, z przekąsem, naszym bandytą. Muszą Państwo zrozumieć, jeśli ktoś ma odrobinę pojęcia o historii, to nawet tej historii takiej niedalekiej, no to jednak jak nie było największymi zbrodniarzami na świecie, to byli zbrodniarze lewicowi, socjaliści, czyli to był Stalin, to był Hitler, to był Pol Pot. Także jak Państwo widzą, te lewackie nasienia, te lewackie tak zwane zbrodniarze, oni odpowiadają za sam, sam powiedzmy Stalin z, z Hitlerem, to odpowiadają za jakieś zbrodnie w, w, tam na stu pięćdziesięciu milionach, jak nie więcej ludzi, plus Pol Pot i inne sprawy, to już jest, to już jest astronomiczna suma, ta wielkość. Przede wszystkim środowiska lewackie, oni na swoich mordach, fałszywych mordach mają jakieś, jakieś hasła wolnościowe, o wolności, opowiadają coś innego, to jest nieprawda. Oni, jak Państwo widzą, nawet w Polsce to lewactwo, co w tej chwili jest u władzy, to oni mają na myśli cenzurę, żeby cenzurować, że tego tam można mówić, to nie wolno mówić, bo jak to się mówi, to jest brzydkie, my tego, nam się to nie podoba. Tutaj właśnie, jak Państwo nawet widzą w Polsce, w Polsce, tutaj ksiądz był aresztowany, siedział wiele miesięcy w więzieniu, została mu złamana psychika, jest człowiekiem chorym w tej chwili. Jakieś kobiety były tak, tam torturowane, Kamiński, Wąsik podlegali torturom. Tak jak Państwo widzą, te środowiska, one się nie boją ani nie, nie tego, nie, nie boją się ani używać zbrodni, tak jak Stalin czy tamtego, ani powiedzmy jakieś tam y, ograniczenie wolności słowa, wolności religijnej, powiedzmy, jak Państwo widzą, w Polsce już tam krzyże są zdejmowane i inne historie. Także szeroko rozumiane lewactwo to jest przeciw, zaprzeczenie wolności. Oni nienawidzą wolności, nienawidzą wolności i żeby szerzyć swoją ideologię lewacką, posuwają się do zbrodni i to masowych zbrodni. Dlatego jak Trump przyszedł do władzy, bardzo mi się spodobało, bo to według mnie jest os- osoba prawicowa. I powiedziałem, że na bandytę musi być bandyta, na bandytę lewacką musi być bandyta tak zwana prawicowy. I według mnie takim bandytą prawicowym jest Trump. Ja mówię to z, tak powiem, z pewnym uśmiechem, w pewnym cudzysłowie bandytą, ale on robi świetną robotę. Sprawa Maduro. Przecież Maduro to jeszcze znam z, z pobytu w Wenezueli. On był taki bandytą, który sfałszował wybory. To był taki, taki bandycki typ i uważam, że to był taki, powiedzmy, jak, jak Łukaszenka, który też sfałszował wybory. To są, to są ludzie, że tak powiem, to są ludzie takie najgorsze maści, są tak tyrani. Także tutaj, powiedzmy, jak chodzi o Maduro, jak chodzi o, o tego, o Łukaszenkę, to jak najbardziej to są, to są, to są bandyci i z tymi Trump się, że tak powiem, no z jednym się rozprawił, z drugim jeszcze nie, ale takie bandytarkę to możemy popatrzeć w Polsce na obecną władzę. Powiedzmy na, na bandytarkę w Unii Europejskiej, to też te lewicowe partie to są właśnie bandyckie partie, bo jeżeli niech mi nikt nie opowiada różnych bzdur, że jeżeli, że Tusk jest jakiś prawicowy albo wolnościowy, jeżeli on do swojego grona no, e, przyjął, że tak powiem, partie, partie prawicowe, te e, komunistyczne, tworzą, tak powiem, koalicję. Taki czarzasty komunista jest, tak powiem, marszałkiem Sejmu, tak powiem, i też dzięki Tuskowi, dzięki jego, jego świcie, dzięki jego, jego ludziom został wybrany na marszałka Sejmu. Także, jak Państwo widzą, te środowiska przestępcze, komunistyczne, im jest po prostu blisko do siebie, dlatego tylko złodziej, świnia i bandyta może być lewakiem. Natomiast środowiska prawicowe to są ludzie wierzący, a ludzie wierzący to jednak jakby nie było, nie było, to są ludzie, którzy mają jakiś kodeks moralny.
Ich, tak powiem, tam jest kodeksem przede wszystkim głównym kręgosłupem to jest Pismo Święte. Jeżeli ktoś chce jakikolwiek rozmawiać o temat chrześcijan, chrześcijan na temat tego moralności, powiedzmy chrześcijańskiej czy katolickiej, to musi przede wszystkim przeczytać Pismo Święte i dopiero mając tę wiedzę może, może dyskutować ze mną czy z kimkolwiek innym. Ja mówię tutaj o tych środowiskach lewackich czy ateistycznych, które, tak powiem, mają mordę pełną frazesu, opowiadają, że tak jak się ktoś dobiera lewakom do dupy, to wtedy krzyczą, a gdzie są wasze wartości chrześcijańskie, dlaczego się tak nad nami znęcacie, coś innego. I to, to znęcanie się, czy tam jakieś takie sprawy te prawicowe, to są według mnie no, strasznie na małym takim wydaniu, bardzo takim, no, y, bardzo są grzeczne. Dopiero Trump zaczyna pokazywać, że tak powiem, na przykładzie Maduro, że bierze się za mordę i dopierdla. I stąd całe lewactwo polskie, lewactwo, proszę Państwa, e, europejskie i lewactwo światowe wyje, po prostu, że im się nie podoba, jakim to bandytą jest Trump. Trump. Oni, jak byli u władzy, ich tam popile, czy ich tam guru byli u władzy, mordowali w setkach milionów, to było w porządku, zakładając cenzurę jest w porządku, a tu nagle przychodzi Trump, czy, czy Musk, czy Vance i mówią o, powiedzmy, o tym, o wolności słowa, żeby, żeby nie cenzurować, coś innego i są okrzyczani faszystami, najgorsze co może być i tego. Tak, za, także Trump był, jest i długo będzie moim bandytą. Ja go kocham, ja go lubię, ja go szanuję, według mnie to jest idealny przywódca. I na bandytę musi być bandyta, dlatego on jest tym człowiekiem, który przeciera szlaki. I jestem za tym, żeby on, y, powiedzmy, i siłę, i siłę militarną, i siłę ekonomiczną, i gospodarczą używał wszędzie, żeby lewactwo rugować z przestrzeni publicznej. I pierwsza sprawa, to jest, co on zrobił, to dobrze, że on wycofał środki amerykańskiego podatnika, którymi były szpikowane wszelkiego rodzaju lewackie, jak U S A I D czy, czy U S A I D, tam takie organizacje, czy fundacja jakieś Batorego, jakieś inne. W każdym razie tych fundacji jest cała masa, tych lewackich, i one były, że tak powiem, utrzymywane przy życiu ich i, i, i mogli szerzyć na swoją lewacką ideologię przez to, że Amerykanie płacili ogromne pieniądze, podatnicy płacili pieniądze na to, żeby oni szerzyli defetyzm, żeby się szerzyli brak moralności, żeby szerzyli bandyterkę, żeby szerzyli złodziejstwo i to, to co wszystko, co najgorsze, jest utożsamiane z, z komunizmem i z lewactwem. Także tutaj według mnie Trump jest tak, powiem, ja bym chciał, żeby taki Trump był jak najwięcej. W Polsce jest potrzebny taki Trump, dlatego też wspieram te środowiska, wspieram, no to wspieram, może i duchowo, wspieram te środowiska, które popierają Trumpa. Tylko tyle, że nasi To tak robią to w taki sposób taki typowo polski, taki siermierzny, taki tępy, mało taki wyszukany, mało wyuzdany. I to mi się trochę nie podoba, bo, bo takie telewizje, czy Republika, czy w Polsce dwadzieścia cztery, jak biorą tych, tych ludzi, to oni muszą mówić tam zgodnie z, tam, z tym, z tym, że tak powiem, z tą modłą, z tym guru, powiedzmy, tam taki tych, tych, tych publicystów prawicowych, czy prawicowych, tych, którzy akurat w tych mediach występują, żeby tego, żeby tak Trumpa czasami przechwalać. Kwestia tego, że widzę, widzą Państwo, ja go chwalę, ale pokazuję dobro i zło Trumpa, pokazuję, co robi, dlaczego robi, jak to robi i to samo oni powinni tego, a nie po prostu tylko przyklaskiwać, że wszystko robi idealnie. Rzeczywiście, on robi świetną robotę w bandycki sposób, może niezgodny z prawem, ale wolę, jak to Trump robi te rzeczy prawicowe, e, wolność słowa i inne historie niezgodnie z prawem, niż powiedzmy Tusk w Polsce, który też robi niezgodnie z prawem, cała jego ta sitwa, cała jednego ta spółka. To jest taka bandyterka i robi niezgodnie z prawem, ale to są środowiska lewackie i widzą Państwo, co oni w tej chwili robią. Próbują teraz zrobić cenzurę, że będą cenzurować słowo, powiedzmy, w internecie. Środowisko lewackie, widzą Państwo, a czy przykłady śmierci, zgonów. No to proszę Państwa, służba zdrowia. Zapisu było, na pewno nie było dobrze, bo te pieniądze są generalnie rozkradane, nie idą do pacjenta, ani tam na szpitale, tylko na jakieś balangi, później ci lekarze balują po jakiś spa, jakieś inne historie. Po prostu nadużywają tego, tą głupotę, brak kontroli tego, tego państwowego molocha, jakim jest służba zdrowia. Także, że jak Państwo widzą, tutaj w Polsce te, te, to, to, to lewactwo i, i ta, ta bandyterka, że tak powiem, później to się przekłada na zgony pacjentów, że nie może być ten pacjent zbadany, nie może mieć operacji i to przychodzi, przychodzą śmierci, przychodzą śmierci, zgony tych ludzi. Także to jest przełożenie na to, że ludzie giną. Wiadomo, że zapisu też to miało miejsce, to tego, że PiS to jest to partią lewicową, nie jest partią lewacką, ale partią lewicową, ale partia lewicowa, tak samo jak partie lewackie, nie jest w stanie opanować systemu, żeby było wynagradzana ludzka inteligencja, praca i inne historie, tylko musi być subsydiowane przez państwo, przez, przez tego, czy to jest taka, bo rzeczywiście są przemysły zbrojeniowe, gdzie powinny być subsydiowane, kontrolowane przez państwo energetyczne, ale innego rodzaju rzeczy powinny być, że tak powiem, w gestii prywatnej, żeby nie było pokusy do tego, żeby łapać się na stołki, nawet ignoranci łapią się na stołki tylko dlatego, że pochodzą z jakiejś partii albo z jakiejś sitwy. Także jak Państwo widzą, Tutaj nie wiem, czy nie chcę się długo rozgadywać. Partie prawicowe i Donald Trump naprawdę są wspaniali ludzie. Chcę, żeby było więcej takich. I kwestia tego, żeby wszyscy watażkowie, czy to w Polsce, czy we Francji, czy gdzieś indziej, żeby się bali, bo to Maduro to, to jest taki przykład tego najsłabszego państwa w sensie ochrony militarnej innych. Dla Amerykanów to była dosyć y, taka bułka z masłem. Ale są watażkowie, powiedzmy, czy to jest w Polsce, czy to jest w Niemczech, to jest we Francji, czy w Unii Europejskiej, Ursula von der Leyen i inni. Przecież Państwo zobaczą. Tam były takie panienki, które kradły, które tego, tam pieniądze u nich zostały znalezione, defraudowali te pieniądze Unii Europejskiej. Te, ci osoby, że tak powiem, trafiły, że tak powiem, do aresztu, a w tej chwili znów są wolne, znów siedzą w, w Unii Europejskiej, w tych, w tych gremiach, powiedzmy, takich decydujących, decyzyjnych. Także jak widzą Państwo, znów ci złodzieje znów wrócili, udowodniono im, że kradli tego, ale w dalszym ciągu wracają i kwestia z tego, jeżeli, i to się nie da ich wyrugować normalnie. Jedyny sposób wyrugowania takiego towarzystwa to jest metoda Trumpa. Przylatujemy samolotami czy tam helikopterami, obstawiamy, bierzemy jakiegoś człowieka i wsadzamy go do pierdla. Jak wsadzamy do pierdla, to wtedy zaczynają się ci inni, zaczynają się bać, bo może i mnie wsadzą do pierdla i przez to stają się już uczciwsi. Ale takich właśnie Madurów, Madurów to powinno, tak powiem, być dużo, dużo więcej. Ja bym się nie skupiał na Ameryce Południowej, na Kubie, czy na innych krajach, czy na Kolumbii, tylko tutaj bym szukał w Europie szczególnie, bo ta Europa jest właśnie takim, sie, sie, takim siedliskiem lewactwa i tego, i tego, i tego, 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 tych fekaliów. Bo Trump pod nim jedynie ma jest ogromny ma problem, bo Maduro rzeczywiście to i nawet wśród Wenezuelczyków, ja tam mieszkałem, Chavez był socjalista, komunistą, był kochany i ja to rozumiem, został wybrany większością głosów, to było naturalne. Został wybrany legalnie. Natomiast Maduro musiał użyć trików takich czy innych o, poprzez oszustwo wyborcze, żeby dojść do władzy i tę władzę utrzymywać. Tak samo później sekonował, sekował swoich rywali, rywali powiedzmy, którzy starali się o urząd prezydenta. W Polsce też byli sekowani, były wymyślane jakieś tam bzdury na temat Nawrockiego, że to bandyto, że bokser, jakiś, jakiś menel z, z, tego, z, z tej branży bokserskiej, jakiś po, po więzieniach się szlajał, to był dla, dla Tuska autorytet, jak tam się już nie pamiętam, jak się nazywa, przytaczył jego zdanie. Także jak Państwo widzą, w Polsce jest może nie identyczna, ale podobna bandyterka w podobny sposób zachowali się w stosunku do Nawrockiego.
E, także jak Państwo widzą, tutaj prawicowe środowiska, czy to jest w Polsce, czy w Ameryce Południowej, gdzieś indziej, <clears throat> powinni, jak dojdą do władzy, trzeba wziąć za mordę i, że tak powiem, zgodnie z prawem, po, poprzez sądy, wsadzać ludzi do pierdla, eliminować z życia publicznego. To jest podstawa. Eliminować z życia publicznego, czyli nie zabijać, bo to nie jest po chrześcijaństwu, ale nie pozwalać, żeby złodzieje, oszuści, bandyci byli u władzy. Tylko zostali przykładnie ukarani. A wracając do Ameryki Południowej, Ameryka Południowa jest słynna, a czy słynna? Słynna jest, są Stany Zjednoczone w ingerencję w Ameryce Południowej, bo agenci C I A przez lata, przez dekady mordowali, porywali różnych tam, powiedzmy, watażków, ale nie tylko watażków, nawet uczciwych ludzi, jak, jak Noriega w Panamie. Nie, bo oczywiście, jak to Amerykanie przypiszą, że to narkotyki handlował, coś innego, co było wierutną, wierutną bzdurą, ale to jest nośne i tego jest trudno to udowodnić, że nie handlował. Powiedzmy, bo Amerykanie mówią, że handlował, bo tutaj mamy to tam, tak jak z tymi bronią masowego rażenia, że gdzieś tam Saddam Hussein, gdzieś tam broń pływała, nie wiadomo jak to było tego, jakimi statkami, niewidoczne statki, nie tego, ale na pewno ta broń była. Takie bzdury były. Tak samo Ameryka Południowa. To jest przede wszystkim narkotyki, to jest wytrych po to, żeby ludzi ukarać, żeby wsadzić do więzienia, żeby ich odsunąć od władzy. Fakt, że te, te państwa są łatwe do skorumpowania i tam mają ogromny wpływ i, i, i Chińczycy, i Rosjanie, to już długa historia tam już o promach, powiedzmy, rosyjskich w Wenezueli, co tam byłem, inne to, to że mógłbym Państwu opowiadać, należący do Rosjan. Ale, ale chodzi o to, że Amerykanie przez dekady, i to tego nawet możecie posłuchać takich agentów C I A w, w, na, na, na YouTubie, opowiadają, jak oni tam porywali, jak mordowali, jak szantażowali tych różnych wpływowych ludzi w Ameryce Południowej. I to mi się nie podoba, bo oni tych ludzi szantażowali i to inne rzeczy nie po to, żeby wprowadzić dobrobyt w tych krajach, tylko żeby sami przejąć, powiedzmy, czy to jest ropa naftowa, czy taki biznes, czy inny biznes, czy jakieś kopaliny, czy inne rzeczy, bo chcieli ciągnąć z tego pieniądze, a te państwa zamieniać w tanią siłę roboczą. Jak Kuba to było, to miało być państwo i było państwo burdeli i kasyn. To Amerykanie najbardziej odpowiadają, bo tam sobie jeździli na wakacje, były burdele, kasyna i tania siła robocza i tam się bawili. I to jest, było prywatne, ale tego, ale to było po naszemu, bo dla, dla nas, dla naszych ludzi na emery-, na emeryturze, powiedzmy, którzy tam się osiedlają, to jest właśnie raj na ziemi. Także Amerykanie y, zapisali się tam naprawdę źle, bardzo źle i dlatego są nienawidzeni w prawie w całej Ameryce Południowej. Trump po tej akcji też będzie nienawidzony, chociaż tutaj <laughs> być uwielbiany, bo Maduro to był bandyto. Dobrze, że dla wielu Wenezuelczyków na pewno, bo są szczęśliwi, pewnie na większości, został usunięty. Ale Mówię, że ten sposób jest taki sam sposób Trumpa, jak jego poprzedników, tylko że jego poprzednicy byli nie tyle prawicowi, co byli takie no, demokraci, czyli bardziej lewicowi prezydenci, którzy też dzięki ich zgodzie albo dzięki ich inicjatywie zostały, powiedzmy, mordowani prezydenci, porywani i inne sprawy. A te państwa jak były w biedzie, tak, tak dalej są w biedzie, bo dla nich najważniejsze, żeby nie było komunizmu, żeby nie był komunista u władzy, ale jak nie, nie komunista, czyli to może być łapownik, to może być oszust, to może być, może być e, jakiś, no ktokolwiek, aby tylko dbał o interesy amerykańskie Stanów Zjednoczonych, a nie tego kraju. Jak będzie dbał i pozwolił Amerykanom to działać, to już jest dobry. Najważniejsze, żeby nie był komunista jako taki. Także to jest tego, a jeśli już jest komunista, to od razu doprawimy mu mordę, że sprzedaje narkotyki i tego. Także jest to, jak Państwo widzą, z, z, y, trudny temat i skomplikowany, no ale tutaj mam nadzieję, że naświetlimy Państwu tyle, o ile tę, tą sprawę. Serdecznie pozdrawiam w Dzień Trzech Króli, Święto Trzech Króli. To trzymajcie się. Hasta la vista.